Nie masz czasu na fit pierdoły, ale chcesz wyglądać jak ktoś, kto je ogarnia? Mam dla Ciebie trzytygodniowy system, który ogarniesz w dziesięć minut dziennie. Bez dziwnych diet, bez siłowni, bez rezygnowania z życia. Nazywam się Justin, od trzynastu lat jestem w grze budowania lepszej sylwetki. Pomagam zapracowanym przedsiębiorcom i ludziom na wysokich stanowiskach wrócić do formy i wyciągnąć swój pełny potencjał, wyglądając jak gość, który ogarnia swoje życie, a nie tylko finanse. I to bez tego całego fit bullshitu, który działa tylko na papierze albo dla ludzi, którzy są zamknięci na siłowni. Sam zrzuciłem ponad pięćdziesiąt kilo tłuszczu w swoim życiu, startowałem na scenie i wiem dokładnie, co działa, a co nie. Moi podopieczni razem stracili dziesiątki kilogramów, ale co ważniejsze, utrzymują efekty, bo uczę ich systemów, a nie diet na chwilę. Ten plan to czysta praktyka, zero lania wody, więc zaczynamy. Najpierw kalorie. Weź swoją wagę i pomnóż razy dwadzieścia trzy. Tyle kalorii dziennie masz jeść przez najbliższe trzy tygodnie. Przykład, ważysz sto kilo, to masz jeść dwa tysiące trzysta kalorii dziennie. To deficyt, który spala konkretnie tłuszcz, ale nadal masz energię na życie, pracę i trening. Teraz pobierz Fitatu, a najlepiej od razu Fitatu A I, jeśli chcesz najprościej. Robisz zdjęcie talerza, apka sama liczy kalorie. Dosłownie pięć sekund roboty, koszt to około piętnaście złotych miesięcznie przy rocznej subskrypcji. Nie jestem sponsorowany, to po prostu działa. Jeśli chcesz za darmo, weź zwykłe Fitatu, wpisujesz ręcznie i szacujesz gramaturę, jeżeli potrafisz. Wybierz, co Ci pasuje. Dalej, system trzy plus jeden. Codziennie jesz trzy gotowe posiłki z listy i jeden dowolny na kolację. Pierwszy posiłek staraj się jeść około od dwóch do czterech godzin po wstaniu, dzięki temu zmniejszysz swoje okno żywieniowe i ułatwisz sobie żywienie. Kawa działa świetnie w razie uczucia głodu i tak możesz ją pić na czczo, jeśli nie masz problemów z żołądkiem, kawa jest zdrowa. Te trzy posiłki mają razem około tysiąc pięćdziesiąt kalorii i dają Ci potrzebne białko. Na dole masz gotowe linki z przepisami prosto do Fitatu. To albo gotowce, albo coś, co zrobisz dosłownie w trzy minuty. Nie masz gotowania na dwie godziny, zmywania dziesięciu naczyń, bo wiem, że nie masz na to czasu. Wieczorem zostaje Ci około tysiąc kalorii, a w przypadku osoby ważącej sto kilo zostaje Ci tysiąc dwieście pięćdziesiąt. I teraz najlepsze, możesz zjeść co chcesz, pizza, sushi, makaron, piwo z kumplami, kolacja z rodziną, wszystko gra, jeżeli mieścisz się w kaloriach. Po prostu wpisz to Fitatu albo zrób zdjęcie z Fitatu A I. Dlaczego to działa? Bo pierwsze trzy posiłki ogarniają Ci zdrowie, paliwo dla mięśni i jasność umysłu do pracy dzięki małym posiłkom. A wieczorem masz luz i przyjemność. Dzięki temu nie jest to dieta, to system, który da się utrzymać. Teraz trening. Robisz tylko dwa ćwiczenia, pompki i wiosłowanie na T R X. Tyle, minimum osiem serii tygodniowo na każde ćwiczenie, a maksymalnie dwanaście. Każda seria do upadku mięśniowego, robisz tyle powtórzeń, aż nie jesteś w stanie wykonać kolejnego. Przerwa między seriami to minimum dwie minuty.
Potrzebujesz T R X, inwestycja około osiemdziesiąt złotych, bez tego nie zrobisz porządnie pleców w domowych warunkach. Jeśli chcesz, możesz dorzucić poręcze do pompek, ale nie jest to konieczne. Trening możesz robić kiedy chcesz, rano, wieczorem, w przerwie między spotkaniami. W praktyce jedna seria pompek, dwie minuty przerwy, jedna seria wiosłowania. Całość zajmuje około pięć minut. To jest jedna seria jednego ćwiczenia i drugiego. I to powtarzasz osiem do dwunastu razy w tygodniu. Tyle. Do tego osiem tysięcy kroków dziennie to tylko osiemdziesiąt minut chodzenia w ciągu całego dnia. Rozmowy przez telefon, idź. Przerwa w pracy, przejdź się. Zamiast pojechać na zakupy, idź na zakupy. E, czy po prostu trzydzieści minut przed pracą, po pracą, z podcastem, idealnie. Liczy się średnia tygodniowa. Jednego dnia zrobisz sześć tysięcy, drugiego dnia zrobisz dziesięć tysięcy, spoko. Polecam również opaskę do liczenia kroków, która dodatkowo motywuje. Podsumowując, masz trzy rzeczy do ogarnięcia. Trzy gotowe posiłki dziennie plus kolacja dowolna, osiem tysięcy kroków dziennie i po osiem do dwunastu serii tygodniowo na dwa ćwiczenia. To wszystko. Bez spinania się, bez perfekcji liczy się średnia tygodniowa. Tutaj w Notion masz wszystko, listy, przepisy, tabelki do kroków, wszystko do codziennego odhaczania. Zapisuj kalorie, ilość serii i kroki. To zajmuje dosłownie trzydzieści sekund dziennie. Ustaw budzik na dwudziestą pierwszą, dzwoni, wpisujesz dane w Notion. I koniec. Chwila i zrobi się z tego nawyk tak jak mycie zębów. A jak widzisz postępy, to zaczyna ci się jeszcze bardziej chcieć. Ten plan to dopiero początek. Po trzech tygodniach zobaczysz pierwsze efekty od minus dwóch do minus trzech kilo, więcej energii, początek zmian w sylwetce. Jeśli będziesz chciał iść dalej, zbudować jeszcze więcej mięśni, mieć pełen plan treningowy dostosowany do Twojego życia i dzięki temu zbudować sylwetkę jak z Fight Clubu, napisz coaching w D M na Instagramie i umów się na darmową konsultację. trzydzieści minut, zero spiny, link masz pod tym wideo, a jeśli nie jesteś gotowy, spoko, po prostu zrób ten plan. Zobacz efekty, a potem sam zdecydujesz, co dalej. Więc do dzieła.